Po ostatniej recenzji Mi dziewięć T przyszedł czas na flagowca pełną parą z dopiskiem Pro, a więc Xiaomi Mi dziewięć T Pro, w Indiach dostępny jako Redmi K dwadzieścia Pro. Na papierze smartfony różnią się praktycznie tylko procesorem, ale czy tak jest faktycznie? Zapraszam do materiału. Smartfon przychodzi w pudełku ze standardowym zestawem. Kluczyk do tacki SIM, papierologia, osiemnastowatowa ładowarka i jest jeszcze tutaj etui, ale tak samo jak w Mi dziewięć T jest to plastikowe, matowe etui wzorem serii Mi Mix, a nie zwykłe silikonowe. Etui maskuje wystające delikatnie aparaty, ale maskuje też piękny tył. Inżynierowie Xiaomi stworzyli eleganckie, a zarazem wyróżniające się wersje kolorystyczne. Ja posiadam wersję niebieską, dostępna jest jeszcze wersja czerwona i czarna z karbonową fakturą. Aparaty zostały przesunięte na środkową część względem zwykłej Mi dziewięć i wystają dużo mniej poza plecki. Niebieska obwódka na górze jest estetycznym zabiegiem stylistycznym. Na tyle poza aparatami znajdziemy jeszcze diodę doświetlającą L E D. Plecki są zaoblone na bokach, przez co w połączeniu ze szkłem są dosyć śliskie. A teraz czas na front i wielki ekran Super AMOLED lub też jak reklamuje Xiaomi Horizon AMOLED, który jest pozbawiony jakichkolwiek wcięć. Jeżeli lubicie grać na telefonie albo oglądać filmiki i seriale, to na pewno jest to idealny ekran dla Was. Na froncie udało się jeszcze ukryć pod ekranem skaner linii papilarnych, który działa podobnie do tego z Mi dziewięć T, w sumie może jest trochę szybszy i dokładniejszy. Bródka pod spodem jest delikatnie większa niż na górze, ale za to na górze w pasku udało się jeszcze umieścić głośnik do rozmów. Z przodu i z tyłu smartfon posiada szkło Gorilla Glass piątej generacji. Lewa strona telefonu jest pusta, a na prawej są niemal standardowo przyciski głośności oraz przycisk blokady, który został wyróżniony dodatkowo czerwonym kolorem. Górna część skrywa przed nami wejście jack na słuchawki, którego zabrakło w Mi dziewięć, ale za to nie znajdziemy tutaj czujnika podczerwieni, które pomagało w sterowaniu urządzeniami multimedialnymi. Obok jest jeszcze mikrofon do wyłapywania szumów, no i kamerka, a razem z kamerką dioda powiadomień. Nie wiem, kto to wymyślił, ale jest to kompletnie bzdurną opcją i jedynie w totalnej ciemności jesteśmy w stanie zauważyć powiadomienie. No chyba że nauczymy się odkładać telefon odwrotnie, diodą w naszą stronę. Kamerka do selfie jest oparta o mechanizm, który według zapewnień Xiaomi ma zapewnić długą pracę. Bez problemu możemy zmieniać dźwięk wysuwania aparatu, A także całkowicie wyłączyć dźwięki. Chociaż i tak dźwięk pracy mechanizmu jest słyszalny. Jak na razie opcja wysuwanej kamerki wydaje się jedyną, najrozsądniejszą opcją, aby mieć pełny, niemal bezramkowy ekran na froncie. Co prawda Xiaomi już zapowiedziało, że testują umiejscowienie kamerki pod ekranem, jednak nie wiadomo, kiedy to jeszcze wejdzie i na razie trzeba się cieszyć tym, co jest. I niestety musimy wybierać albo szybkie odblokowywanie skanerem twarzy i wcięcie w ekranie, albo wysuwana kamerka i ekran bez wcięć. Do mnie coraz bardziej przemawia opcja beznoczowa. A wracając do pozostałej części smartfona, od spodu mamy slot na dwie karty SIM, a pośrodku wejście do ładowania U S B C, mikrofon i pojedynczy głośnik. Mi dziewięć T Pro ma piękny ekran Super AMOLED od Samsunga, który rozlewa się na przodzie. Jego przekątna wynosi sześć przecinek trzydzieści dziewięć cala z rozdzielczością dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt pikseli oraz czterysta trzy P P I, a przez to współczynnik proporcji wynosi dziewiętnaście i pół na dziewięć. Coraz więcej smartfonów, nie tylko z flagowej półki, zostaje wyposażonych w ekran AMOLED. Cechują się one swoimi pięknymi kolorami oraz energooszczędnością. Dodatkowo możemy ustawić ciemny tryb M I U I i zaoszczędzić jeszcze trochę naszej baterii. Ekran obsługuje H D R dziesięć i wspiera D C I P trzy. Kolory są żywe, a dodatkowo w ustawieniach auto, jeżeli czujnik wykryje mocne słońce, może dodatkowo podbić jasność, aby wszystko było czytelne. Obraz pod różnymi kątami wygląda dobrze. W ustawieniach możemy włączyć Always on Display, no i mamy kilka opcji tego ekranu do wyboru. Największą różnicą w stosunku do Mi dziewięć T jest procesor. Tutaj dostajemy Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć, już nie najnowszego, bo została zaprezentowana wersja Plus. Za grafikę odpowiada również topowy układ Adreno sześćset czterdzieści. W Polsce na razie dostępna jest jedynie wersja sześć giga RAM i sto dwadzieścia osiem giga wbudowanej pamięci dla użytkownika. Jak deklaruje producent, smartfon wyposażony jest w zaawansowane chłodzenie, co ma pomagać nie nagrzewać się tak podczas grania. Ma to zapewnić długą pracę bez spowolnień i w sumie jest to naprawdę piekielnie wydajny procesor i ciężko jest sprawić, aby on się w którymś momencie zadławił. Według testów w benchmarkach jest to jeden z najwydajniejszych telefonów na rynku. Bez problemu uruchomimy na nim wszystkie dostępne gry na najwyższych ustawieniach. Mi dziewięć T Pro ma takie same trio kamer co Mi dziewięć T, z tym że droższy model ma aparat główny Sony I M X pięćset osiemdziesiąt sześć, a tańszy Sony I M X pięćset osiemdziesiąt dwa. Różnią się one tym, że model Pro nagrywa cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, a Mi dziewięć T w trzydziestu. Poza tym, niech Was nie zmylą napisy. Pierwszy od góry to teleobiektyw osiem megapikseli ze światłem dwa cztery z dwukrotnym zoomem, następnie mamy aparat główny czterdzieści osiem megapikseli ze światłem jeden siedemdziesiąt pięć i na samym dole szerokokątny obiektyw trzynaście megapikseli ze światłem dwa cztery. Główny aparat ma opcję Quad Bayer, gdzie cztery sąsiednie piksele zero przecinek osiem mikrometra są łączone w jeden, dając jeden przecinek sześć mikrometra, dzięki czemu zdjęcia mają więcej światła i mniej zakłóceń w nocy. Domyślnie zdjęcia aparatem głównym są robione w dwunastu megapikselach. Możemy robić w czterdziestu ośmiu, ale na jakości nic nie zyskamy, za to rozmiar zdjęcia będzie dużo większy. W dzień poziom szczegółów jest bardzo dobry. Kontrast i zakres dynamiczny są bardzo ok, i kolory są żywe. Teleobiektyw spisuje się dobrze, ale trzeba pamiętać, że nie zadziała, jak robi się ciemniej i wtedy za przybliżenie odpowiada aparat główny. Aparat szerokokątny jest niemal tak samo dobry jak oba pozostałe w dobrych warunkach oświetleniowych. Nad wszystkimi aparatami czuwa dodatkowo opcja poprawy zdjęć poprzez sztuczną inteligencję oraz tryb H D R. Poprawiają one jakość zdjęć, aż czasami przykoloryzowując je zbyt mocno. Niestety jak ilość światła spada, to szeroki kąt radzi sobie coraz słabiej i zaczynają być widoczne szumy. Aparat główny za to radzi sobie całkiem sprawnie, co prawda do Samsunga czy Huawei trochę mu brakuje, jednak kto pstryka fotki w nocy. Dużo na zdjęciach w słabym świetle poprawia tryb nocny, który poprzez dłuższe naświetlanie jest w stanie wydobyć więcej. Z wideo jest tak samo jak ze zdjęciami. W dobrych warunkach smartfon radzi sobie w każdym trybie, z tym, że przez brak stabilizacji optycznej potrafi czasami rozmazywać obraz podczas biegania, ale z wolniejszymi ujęciami radzi sobie bardzo dobrze. Warto tylko zaznaczyć, że nie możemy przełączać się pomiędzy aparatami podczas nagrywania. Jak zaczyna brakować światła, to aparat główny potrafi uchwycić dosyć satysfakcjonujące wideo, natomiast szerokokątny aparat w nocy w ogóle sobie nie radzi. Mamy opcję nagrywania slow motion w dziewięćset sześćdziesięciu klatkach na sekundę, co staje się standardem w telefonach Xiaomi. Główny głośnik w telefonie jest trochę lepszy od wersji bez Pro, muzyka jest czysta, z lekkim basem, może trochę nieczysto robi się na maksymalnej głośności. Jednak jest to tylko pojedynczy głośnik. Na słuchawkach nie mam nic do zarzucenia. Dźwięk jest bardzo dobry, dodatkowo mamy sporo opcji w equalizerze. Możemy ustawić odpowiednie parametry pod swoje upodobania. Nad długością pracy czuwa tak samo jak w tańszej wersji bateria cztery tysiące miliamperogodzin. I przez to, że mamy tutaj mocniejszy procesor, niestety ta bateria starcza na trochę krócej w porównaniu do Mi dziewięć T. Średniopółkowy Snapdragon jest po prostu bardziej energooszczędny. Jednak mimo wszystko telefon daje radę około pięciu do sześciu godzin na włączonym ekranie. Aby naładować telefon do pięćdziesięciu procent wystarczy trzydzieści minut. Mimo że w Indiach smartfon ten jest flagowcem z serii Redmi, a one zawsze nie miały N F C, to jednak tutaj się ono znalazło i bez problemu możemy płacić zbliżeniowo. Poza tym telefon nie ma problemu z wszystkimi dostępnymi pasmami sieci czy nawigacją. Podsumowując, Mi dziewięć T Pro to bardzo udany smartfon, jednak nie wiem, czy jest sens do niego dopłacać, jeżeli mamy do wyboru Mi dziewięć T, który, tak jak mówiłem na wstępie, różni się prawie tylko procesorem. Wydajność tańszej wersji jest i tak bardzo dobra, obsługuje wszystkie gry i nie zacina się podczas codziennego użytkowania. Na pewno jeżeli mamy przygotowaną gotówkę na droższą wersję, a różnica między jednym a drugim będzie około dwieście złotych, to warto dołożyć do wersji Pro, aby wystarczyła nam na dłużej. Ale naprawdę jeden i drugi model to bardzo dobre telefony, szczególnie bardzo dobrze wycenione, bo głównie stosunkiem jakość do ceny zamiatają konkurencję. Jedynym możliwym konkurentem w tej półce cenowej jest Lenovo Z sześć Pro, jednak jego dostępność jest dosyć słaba. Z minusów Mi dziewięć T Pro jako zabójcę flagowców możemy narzekać na jedynie pojedynczy głośnik, słabsze zdjęcia nocne w porównaniu z Samsungiem czy Huawei'em, Brak slotu na kartę pamięci oraz brak odporności na wodę i kurz. A poza tym dostajemy smartfon piekielnie wydajny, w sumie to pewnie większość osób nie wykorzysta nawet w pełni tej wydajności. Mamy tu jeszcze bardzo dobre aparaty, szczególnie w dobrych warunkach, wejście jack, no i ten design, który wyróżnia się na tle konkurencji. Na razie to będzie tyle. Postaram się jeszcze przygotować porównanie Mi dziewięć T i Mi dziewięć T Pro, aby w skrócie zobaczyć różnice wydajności i czy te aparaty na pewno są takie same. A Was oczywiście zachęcam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Dajcie znać, co myślicie o tych telefonach, no i możecie też napisać, co tam u Was. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego materiału. Hej!
Dla ciebie wszystko. Jaki jest film, którego boją się wszystkie pralki? Człowiek z bielizną.